Rezerwuję najgorsze hotele. Dzień dobry. Pani lub pan w biurze podróży to powinien być twój najlepszy ziomek. Powinien doradzić, pomóc i dopilnować, żebyś miał jak najlepsze wakacje. Nieważne, ile wydajesz. Chyba że traficie na takiego, co chce szybko sprzedać. Bo najlepszy klient to taki, co przychodzi z gotowym hotelem, płaci i wychodzi. Dlatego wybrałem najgorsze hotele, jakie są dostępne w ofercie. Dzisiaj spróbujemy kupić Novostar Budget. Znacie go już z poprzedniego filmu. Zadzwonimy do biura i zobaczymy, czy będą próbowali uratować nasze wakacje i zaproponują inny hotel. Nie będę wymieniał nazwy tych biur, bo nie chodzi o to, żeby kogoś dojechać, tylko o to, żeby wyciągnąć jakieś wnioski.
Biuro podróży telefonie.
Dzień dobry, pani Julii.
Dzień dobry. W czym mogę pomóc?
Wie pani, mam takie pytanko, czy można u państwa płacić gotówką?
E, tak, jak najbardziej. Karta, gotówka, e, przelew, jak panu wygodnie.
Okej, dobrze. Wie pani co, bo widzę tutaj taki hotel Novostar Pyramides z z Warszawy od piątego do dwunastego sierpnia.
Mhm.
Mogłaby pani sprawdzić, czy, czy, czy jest dostępny?
Novostar, już momencik, tylko zaraz sprawdzę w systemie. E, a tak, i jest dostępny. dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt jeden złotych. E, all inclusive, zgadza się?
Tak, dokładnie. Wie pani co, bo cena jest super e, i mogłaby pani powiedzieć coś więcej o tym hotelu?
E, jasne, pewnie. Wie pan co, to jest e, hotel położony w centrum, e, bardzo blisko do plaży. E, tutaj tak, ma dwa baseny zewnętrzne, smaczne jedzenie. Generalnie klienci sobie e, bardzo chwalą, uważają, że jest to świetny jak, e, stosunek jakości do ceny. Chciałby pan może wstępnie zarezerwować?
N- nie. Co mam więcej powiedzieć? Wnioski zostawiam wam. I czekajcie na part dwa, bo specjalnie dla was.